Siemanko, jestem Alex. Dzisiaj jest kolejny odcinek z nie Brawl Starsa. Dzisiaj będzie z takiej gry Lootboy, którą możecie znać lub nie. To jest gra taka, yy, no taka, w której można sobie zarabiać gemy, za nie kupować różne paczki i tam można różne nagrody mieć. Mm. No i dzisiaj otworzymy sobie dwie takie paczki oraz kupimy sobie sześć aż citroxowych paczek, żeby po prostu y, mieć, myślę, coś nam wydropi. Jak widzicie, można tutaj dostać dziewięćset pięćdziesiąt gemów, trzysta sześćdziesiąt gemów, sto osiemdziesiąt gemów, jakieś gry i w ogóle. Ciekawe, czy mi wypadnie. To jest ten special na dwieście subów, jakbyście nie wiedzieli. No i co? Ciekawe, czy mi się coś uda dropnąć. Fajnie było. A ja od, zaczynam od początku. Zaczynamy chyba sobie z taką jedną paczuszką. Ciekawe, co nam dropnie. O, już fajna jest animacja mega. Wow. O, grę, game item, gift card. O, fajnie. Dostałem jeszcze osiemset pięćdziesiąt. Dostałem jakąś grę, dostałem y, jakąś gift card y, do czegoś tam. Ciekawe, ciekawe. No i idziemy z kolejną. Coś nam dropnie, nie wiadomo. Będzie coś fajnego. Boom. O, gift card. Voucher in-game item dwadzieścia pięć. Wow. Fajnie. Tam jakiś fajny voucher i dostałem coinsy. No dobra. A teraz kupimy sobie pięć tych paczek Sitroxa za dwadzieścia dwa złote. No i mam nadzieję, że mi wypadną gemy. Najbardziej bym chciał gemy. Żeby po prostu... E, może jakoś in, fajne, ale tutaj chyba tamto jest najlepsza. No i co? Ja chyba kupuję, więc ja przerwa i już kupuję. Już mam przetwarzanie. Jak widzicie, tutaj kupujemy Sitroxa. Czy mi coś dropnie? A, czekajcie. Jeszcze muszę coś zrobić. Dobra, zapłaczono. No i otwieramy. Halo. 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 Ale mam, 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 mam. Coś mi się ścigało. No i uwaga, pierwsza paczka. Czy mi coś dropnie? Mam nadzieję. Uwaga.
Patrzymy, powiedzmy tą. No niestety, dostaliśmy World of Warships, uh, Forge Empires. I dobra, kolejna, idziemy. Uuu, grę jakąś dostałem. Cryofall, fajnie. No dobra, idziemy z kolejną. Proszę, żeby przynajmniej w jednej były gemy. To, to już, już coś. A nie, jesteśmy dwa vouchery. Game item, premium card i dalej co? Uwaga. Kolejną grę. Dobra. Jeszcze trzy, trzy zostały. Ciekawe, czy się dropnie. Tu powiedzmy teraz, uwaga. Voucher na pada. War Thunder, game item, fajnie. Idziemy dalej. O, gra jeszcze. Enclave. Jeszcze ostatnie dwie paczki. O, teraz tą. Zrobimy. Voucher, grę. I co? Sky Region Simulator. Aha, dostaliśmy. Fajnie, fajnie. No i chyba ostatnia paczka. Proszę, by były te gemy, bo chciałabym te gemy w końcu wydropić. Dobra, strzelamy gdzieś tu powiedzmy. Wow, voucher do Lootboya, World of Tanks i gift card. I coś jeszcze? Joining the home. No spoko. Fajne rzeczy, wow, myślę, dwieście dwadzieścia siedem w ogóle yy, pieniędzy. My mamy Lootboy piętnaście, Discount Fan Shop. Fajnie. I mam sto trzydzieści cztery gemy, więc kupimy sobie jeszcze jedną normalną taką. Uwaga, patrzymy, czy się wydropnie nam. Mam nadzieję. Jeśli tam coś dropnie, uwaga. Obstawiałem, obstawiałem, że ten dropnie. Ten pewnie jakaś gra, pewnie cała, pewnie jakieś... Yy, co może dropnąć jeszcze? Jakieś fajne coś. Na pewno. Nie no, mam nadzieję, że gemy. Ja trzymam kciuki na gemy. Proszę, żeby były gemy. Dobra, patrzymy. Dobra. Uff. Super Cerg, dostaliśmy voucher, in-game item z World of War War. I ostatnia premium card to SitroxGames Wallpaper A. O, fajne. No. Sobie grę. dwieście jakichś pieniędzy, super cerg. To jest jakiś taki ten. No i co? No fajnie, fajnie. Jesteśmy tutaj sobie kilka ten. Z tego się nie udało wydropić. Ale następnym razem może będę robił opening. Coś się uda wydropić. No i co? To by było na tyle w tym odcinku. To był właśnie ten specjal na dwieście subów. Jak mi się spodobało, macie dać łapkę w górę, suba. Yy, no i macie udostępniać.
I jeszcze w karcie będzie napisane, yy, czy tam już było, na ile subów chcecie kolejny specjal. No więc elo, głosujcie.